Osób zrozumie, to jest bardzo wiele. Ale jak 100 osób nie zrozumie, to to będzie cud świata. To nie takie tam pierdolenie, że ktoś kurwa Madonnę zobaczył na chlebie. Albo kurwa pies się odlał na mur i powiedzieli, że tam kurwa matka się Boża ukazała. Obok chuja mi to lata, kurwa. Cudy są dla głupich, ale to byłby cud, gdyby 100 osób powiedziało: Sage, jesteś naszym prorokiem, jesteś naszym wybawcą, my chcemy ciebie naśladować. Mariola, zamknij pizdę, idź się umyj, kurwa. Wszystko myśli, że to jest bluźnierstwo, co się kurwa mówi na temat religii. Obok chuja mi to kurwa lata. Będziesz mi tutaj pierdoliła fasaboły. Widzicie, bardzo w Polsce jest mało ludzi takich jak ja. Sukcesu. Ma dużego chuja. I wiecie co, pomimo 40 lat nawet chuj mi się nie skurczył. Ja pomyślałem, może po tych kilkunastu latach chuj mi się skurczy. Będę musiał wracać do Polski, bo chuj nie będzie taki duży. Ale chuj mi się nie skurczył. Nawet mi się nie kurczy podczas brania zimnego prysznica. Rozumiecie? Co to znaczy? Że jestem prawdziwym obywatelem. A wy zobaczcie na te zgniłe chujki, jak wyglądacie, kurwa. Zobaczcie, kurwa, obolałe, kurwa, krzywe, jakieś, kurwa, zmięte. Chuj wam w dupę, kurwa, nawet nie potraficie. Ja się nie dziwię w sumie, nie dziwię się w sumie, że nie mieliście ochoty lecieć do Ameryki. Ponieważ tu trzeba być kimś, kurwa. Jest duża konkurencja w Ameryce. Albo będziecie bardzo dobrzy, albo będziecie mieli pod kopułą, kurwa, coś. I wtedy powiecie, że jesteście dobrzy. Wiecie, ile dostaję listów od kobiet, które proszą mnie: Sage, nie odchodź z Paltalka. Wiele kobiet tutaj pisze: Sage, jak ty odejdziesz, to ja się zabiję. Wiele kobiet pisze do mnie: Sage, proszę nie odchodź, mów do mnie, mój stary, za którego wyszłam za mąż, jest głupia ciota pierdolona. To jest dla mnie to są dla mnie wielkie słowa. To są słowa takiej otuchy, że jestem dla was jakby modelem mężczyzny, a zarazem pokazuję wam te kurewskie szamutaniny, które kurwa gniją w waszym ciele i was żerają, kurwa. Rozumiecie?
Także tutaj trzeba powiedzieć szczerze, że albo będziecie kurwa rekinami w życiu, albo was rekiny dopadną. Jak ja mieszkałem w Polsce, czułem, że mnie rekiny dopadają. Ktoś chce mnie wpierdolić żywcem. Ktoś chce mnie zaatakować. Te kurwa szczęki zaczęły się na mnie kurwa zamykać i już poczułem kurwa ból na kręgosłupie i nagle zrozumiałem kurwa, że jest czas opuścić Polskę, bo mnie gnoje zapierdolą! I co się stało? Jestem w Ameryce. Dzięki temu państwu jestem dziś normalną osobą, bogatą osobą sukcesu i mam chęć nauczania innych. Ja wiem, że mógłbym wam wysłać pieniądze i tak dalej, ale pieniądze szczęścia nie dają, więc pozostańmy przy słowach. Ksiądz też mówi, będę się za was modlił. Ja tego nie mogę powiedzieć, bo wiecie, modlitwa to jest cyrk. Jest to cyrk na kółkach, kurwa. No. WME. Słuchaj, ja wszedłem na YouTube i tam nie mam żadnych moich nagrań. Przestań pierdolić i kłamać. Żadnego nagrania tam nie ma mojego. Wy chcielibyście, żebym był nagrany. Nie, ludzie nie nagrywają. Nie, ludzie tutaj słyszą na żywo live. Ja nie jestem człowiekiem, którego można odsłuchiwać drugi raz. Jestem człowiekiem, którego się słucha tylko kurwa raz. Więc jakimi ludźmi będziecie, zależy od was. Ale ja niestety nie jestem w stanie wziąć was za kudły i wyciągnąć kurwa z tego kurwidołka. Jeżeli wy potraficie się kurwa wcisnąć tak mocno, tak silnie, kurwa, tymi pazurami brudnymi się tym zwykłym gnojem, kurwa, i zaczynacie egzystować w tym gnoju, ja takie kurwa, wypierdki, kurwa, to ja was kurwa, szlak trafię! Rozumiecie? I posłuchajcie, ja wiem, że tutaj przychodzicie z Polski. Skończyła się msza. Wielu ludzi chciałoby pokazać palec księdzu na ambonie. Wielu ludzi powiedziałoby, ty klecho, ty chuju głupi. Ale wy macie ryja zamkniętego, kurwa. Nie możecie ryja otworzyć i teraz nafaszerowani złem i takim, kurwa, jakimś podpierdalaniem wchodzicie tutaj i zaczynacie mnie podpierdalać. Dlaczego księdza nie opierdolicie? Oszukuję was, kurwa, całe życie.
Ale tutaj przychodzą ludzie, którzy są kurwa zwykłymi szmatami. I powiem wam szczerze, że szmata mnie nigdy mnie nie zrozumie. Jeżeli uważacie się za szmata, za szmaty, proszę bardzo. Siedźcie tutaj jak taka szmata, jak taki mop, kurwa. A ja wam powiem, kurwa, że nigdy nie zrozumiecie mnie, jeżeli nie zmienicie swojego życia ze szmaty na mopa. Bo są pewne cykle w życiu, które trzeba przejść. Najpierw jesteście szmatą, potem jesteście mopem, a potem z mopa przechodzicie, jesteście ściereczką. A ile ludzi tutaj jest ściereczkami, co? Malutką ściereczką do kurzu, która nigdy nie będzie brudna, jak się przejdzie po meblach. Jest, ja wam powiem, jest takie powiedzenie. Jak cię widzą, tak cię piszą. A wy cały czas jesteście opisywani jak takie śmierdziuchy. Czy nie chcecie być ściereczką? A może malutkim gałgankiem? Gałgankiem, który jest w jakimś pomieszczeniu i sobie po prostu gałgani? Ja wam powiem, kurwa. Jesteście szmatami. I jesteście takimi szmatami wielkimi, że te szmaty, kurwa, zakrywają następne szmaty. A następne szmaty, kurwa, następne szmaty. Jesteście wielką połacią szmat, a szmaty, kurwa, zakrywają wasze, kurwa, szmaty i nie widzicie słońca. I myślicie, że to słońce, kurwa, jest? Nie. To znaczy ono jest, ale nie dla was. Ono świeci dla klechów. Ono świeci dla tych, którzy was położyli, kurwa, na te szmaty i przykryli was, kurwa, szmatami. Rozumiecie, o co chodzi w życiu, kurwa? Rozumiecie teraz, o co chodzi? Czy, kurwa, nadal będziecie błądzić jak taka szara masa gamonik, kurwa? Tutaj wiele ludzi przychodzi, bo żyje to, co ksiądz im da. Wiecie, że to, co ksiądz dostaje na tacę, to zawsze 2% daje ludowi głodnemu? To, co zbierze na tacę, to 2% przeznacza. I się te buraki cieszą, że 2% dostają kości, jakieś odpady, lebiodę, szczaw. Odwiedziłem kolegę, usiadłem z nim przy stole i żona mówi, że poda szpinak. A ona podała szczaw na talerz. Wiecie? Szczaw podała na talerz. I mu mówiła, że to jest szpinak. I potem kolega mówi do mnie, zobacz, my mamy w Polsce dobrze, jemy codziennie szpinak. Odwróciłem się, parsknąłem śmiechem i powiedziałem, co kurwa baran? A ile takich baranów tutaj jest? Udaje, że kurwa je w porządku, udaje, że jest szpinak, a to kurwa jest lebioda, kurwa!
Także zobaczcie, co macie na talerzu. Co żona wam daje na talerz. Żona chce was oszukać, bo sama nie pracuje. Sama rozrasta się w tłuszcz. Zaczyna się robić obszerna. Zaczyna, kurwa, stać jak taki koćmuch, kurwa, przy garach i pierdolić się, kurwa, w umywalce. I wam to odpowiada? Taki rodzaj, kurwa, pasztyla, warząchwy, która pierdoli serniki, daje wam ucić, kurwa, i potem wam serducho padnie? A potem żona się śmieje.